No cześć, jestem, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w sumie z czegoś takiego jak z Jachimozem. Słuchajcie, nie no, z Jachimozem już nagrywaliśmy, ale nie nagrywaliśmy jeszcze tego. Cześć, Jachimozo.
Witam bardzo serdecznie wszystkich. Cześć, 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 to ja.
Nagrywamy partygames na Hypixelu. Słuchajcie, arena trzecia, czyli dwie pozostałe... Kurde, prawie już spadłem. Dwie pozostałe graliśmy u Jachimoza na odcinku, także jak ktoś jest ciekawy, to możecie w karcie sobie zobaczyć ten odcinek.
Powiedz mi, co to jest? Aha, okej.
Ach, kurde.
A fajny wyszedł. Właśnie nagrywaliśmy jedynkę, dwójkę, teraz trójeczkę udział nagrywamy, więc jak skończycie oglądać, to pewnie spoko.
Dokładnie, szybko spadłem.
Ale aha, bo to trzeba po prostu strącić kogoś. I to tyle.
Tak, tutaj musisz strącić tylko raz, także uważaj. Trzymaj się w miarę blisko nie tego środka. O Jezus, jak widzę, jak prawie spadasz, to już mnie krew zalewa.
<laughs> A bo ty to obserwujesz?
No tak, teraz obserwuję, bo spadłem już, nie? Ja jako jeden z pierwszych, niestety, no tym razem się udało, słuchajcie. Możecie zobaczyć, czy wygrałem, czy przegrałem u Jachimoza. Zapraszam do niego na odcinek.
No.
Na zdrowie.
<laughs> No, na zdrowie.
<laughs> Dobra, Jachi spadł, słuchajcie, jeszcze 4 osoby zostały, także bez punktów w tym momencie jesteśmy.
To ja kichnąłem taki, to ja kichnąłem.
<laughs> Tak, słodko, wiecie, Jachimozo taki...
Taki damski kichnięcie.
Tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ej, ty obserwujesz sobie to, ojeju.
Tak, obserwuję. Już zaraz zaczniemy.
<laughs>
Słuchajcie, jeśli wam się spodoba ten odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod spodem i zasubować kanał, jeśli wam się też spodoba coś i chcecie więcej tego. I wbić do Jachimoza, bo u niego też fajne filmy są ostatnio.
Ale najpierw tu łapka w górę.
Tak.
Koniecznie, to jest podstawa. Co to jest?
Dobra, to jest parkour, ja tego w ogóle nienawidzę, stary. Nigdy mi się nie udało tego przebiec za pierwszym razem dobrze, bez tego, bez problemu. Tutaj jest ten efekt speeda.
Jaki efekt speeda? O Jezu, to już wszyscy poszli. A ja stoję i się gapię.
Aha.
Ja się zapatrzyłem, bo mi deszcz zaczął padać i ten...
<laughs> Gdzie ci deszcz zaczął padać?
No za oknem normalnie, mówię ci.
Aha, w sensie w życiu, w prawdziwości.
<laughs> No, też się zdziwiłem, że coś takiego jest.
<laughs>
Jak już siedzę tak trzeci dzień.
Aha. <laughs> Dobra, chyba trzecie miejsce mam, także chyba udało mi się zdobyć tego.
A ja jeszcze ja się patrzyłem na deszcz, więc...
Zdobyć gwiazdkę. Tak. <laughs> To super.
O, ja nawet nie zdążyłem dobiec do teraz, więc spokojnie.
Jak ciebie rozpraszałem takie rzeczy. O nie, kurde, tutaj trzeba dobiec do tego, do tej wieży, która jest na środku. W którą stronę tam jest? Widzisz te beacony żółte?
Do tej świecącej?
Tak, do tego żółtego musimy dobiec.
No widzę.
Dobra.
Ojeju.
I uważaj na pająki i zombie, bo one będą cię mordowały. Kurde, blade, źle poszedłem.
A skąd wiesz, jak tam trafić?
Musisz widzieć ten beacon i iść, no nie wiem, próbować, no jak z każdym labiryntem zresztą jest, nie? Tak, źle zrobiłem.
Ojeju, pająk!
Fuck, pająk mnie ugryzł.
O nie!
<laughs> O nie, o nie, czekaj, chociaż czekaj, mam dobrą trasę. To musi być ta droga. To musi być ta droga. Nie, to nie jest ta droga. To jest ta droga.
O kurczę, ja chyba mam dobrą trasę.
Nie. Fuck, jestem już naprawdę blisko. No i wszyscy już pokończyli, a ja nie jestem jeszcze, no.
No czezio! <laughs>
<laughs> Widzę, że pająk cię gryzł w tyłek, jak tutaj biegłeś.
A skąd wiesz?
No bieg za tobą, bo ja biegłem za tobą później. Za chwilę. Fuck! Dobra, wszedłem w pajęczynę, przejdę może.
Jestem.
O nie, 13 sekund.
Jestem.
No i tak nie ma znaczenia już teraz, kurde.
O! Ej.
No patrzcie, to jest przerąbane.
I co mam teraz zrobić?
No nic, teraz poczekać, aż się skończy. 6 sekund do końca i zaraz przechodzimy do następnej gierki.
A, to ja nawet nie byłem trzeci.
W życiu, no, byliśmy ostatni. <laughs> Już nikt po nas nie dobiegł.
O kurcze, a to co to jest?
To jest Hole in the Wall, to się chyba nazywa, nie? Musisz ułożyć klocki w taki sposób, żeby one przeszły przez tą ścianę, która się porusza w twoją stronę. Widzisz to? Mniej więcej?
Dobra, czaję, no okej.
No i wiesz, one zaczynają później przyspieszać, coraz więcej klocków się zaczyna pojawiać i musisz utrzymać to w ten sposób. Dobra, już zaczynamy. Okej. No całkiem łatwo poszło. I chyba całkiem sprawnie też się niszczy, tak.
Okej, dobra.
Także będzie można spokojnie i niszczyć i ten, Tak.
Co, że ręką to?
Jak ci źle się ustawi czy coś, to możesz po prostu dostawić sobie kilka, znaczy ten, usunąć sobie klocki, które podbudowałeś, nie? Wcześniej.
Super, ale fajna minigierka, jaram się, naprawdę.
Widzę cię, jesteś obok.
Ale super przeszło. Super, raz, dwa, raz, dwa, okej. Dobry jestem w to.
To jest tak, dwa przerwy i...
Chyba.
Dobra, no zobaczymy, może się uda nam tutaj powalczyć trochę. Za każdym razem jak będziesz ten, jak nie trafisz, to chyba tracisz punkty, wiesz?
Cześć, zio, jestem obok ciebie. A nie umierasz?
Tak chyba na takiej zasadzie działa. Nie, nie umierasz, nie umierasz. Jak już to tracisz punkty właśnie, dostajesz mniej. Widzisz teraz z prawej strony tam wszyscy dostają cały czas pełne punkty, a później zacznie się robić trochę bardziej niebezpiecznie i ludzie nie będą dostawali pełnych punktów, bo na przykład nie zdążą albo coś krzywo postawią. Nie każdy jest takim perfekcjonistą jak my, że od razu mu wejdzie.
Widzę. Dalej wszyscy mają 16.
Dobra.
Ajajaj.
To jakaś taka twarz creepera trochę wyszła, nie?
No tak trochę, taka część.
<laughs> Dobra, to się udało. Następne. Tak, dwa. Widzisz, to zaczyna przyspieszać powolutku i zaraz zacznie się robić już na tyle niebezpiecznie, że będziesz miał problem, żeby ułożyć je wszystkie dobrze.
Dobra, a już pewnie... Co, to już...
A, to już koniec.
Dlaczego koniec?
Koniec?
Co?
To na jakiej zasadzie ja dostałem 3 gwiazdki?
Na jakiej zasadzie ja dostałem jedną gwiazdkę? Dlaczego zio jest...
<laughs> Dobra, nie narzekaj, nie narzekaj, słuchaj.
To jest dyskryminacja paskudna.
A tutaj po prostu będziemy musieli chyba przeskakiwać przez te cząsteczki, które tutaj są, no właśnie. I po prostu jak one dolatują do sandstone'a, to podskakujesz i tyle.
Tyle?
Tak. I chyba wskoczyłem właśnie w to. <laughs> Że chyba mi się nie udało. Fuck! No i znowu wskoczyłem. No nie wierzę.
Ale to jest głupie.
To nie jest głupie. To jest całkiem, całkiem trudne, wiesz, wymagające.
To jest głupie.
Poczekaj, aż wskoczysz. Wskoczyłeś już w tym widzę, bo spadłeś z tego, stopki.
No właśnie spadłem, no.
Dobra.
To jest głupie, nie lubię tej...
Kurde, no. Już chyba mi się nie uda. No nie udało mi się tutaj. Tutaj słabo mi poszło. I wypadłem w ogóle z top 3. Ej, to tak nie może być. Chociaż ty albo chociaż ja powinniśmy tutaj być.
No tak, czekaj, kolor znaczy... Dobra, okej.
Dobra, wiesz, o co teraz chodzi?
Nie mam pojęcia.
Plujemy jajami na płótno i musimy zamalować na więcej jak ten.
A, jajka dostaliśmy.
Jak się tylko da.
Wow. Wow, fajnie. Ej, podoba mi się, mega.
Jaki jest mój kolor w ogóle? Żółty. <laughs> Tak się zastanawiałem. Masakra, dobra.
To mój jest żółty.
Nie, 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 nie. Proszę cię bardzo. Jak to twój jest żółty, jak mój jest żółty?
Ej, to ten mój jest bardziej żółty niż twój żółty.
To ty widzisz też żółty?
Ja widzę żółty, no.
To wszyscy widzą żółty?
Ja nie wiem.
Wszystkich jaja... A to całkiem możliwe, że wszystkich jaja są żółte. Też tak można było się spodziewać.
Mi pokazuje na pasku po prawej stronie żółty. Żółtą wełnę.
Pierwsze miejsce? Co ty gadasz? Masakra, nie spodziewałem się.
Dobra, nieźle, nie wiem, wyglądało to tak, jakbym przegrywał, ale może być. Słuchajcie, jeśli wam się podobają odcinki z Jachimozem, możecie napisać w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków i oczywiście się pojawi ich więcej.
No.
Tak to pewnie zorganizujemy.
Kurczę, ale jestem świetny po prostu w parkurze, no ja nie wiem.
Dobra. Co, już sfailowałeś, nie?
Tak. A ty?
No ja lecę, lecę. Może nie jestem pierwszy, nie wiem, bo nie widać tutaj innych użytkowników parkiera.
Innych użytkowników, graczy chyba.
Fuck! Aaaa! <laughs> Przepraszam, spadłem na samym końcu. <laughs> Fuck, nie, no na ostatnim skoku sfailowałem, no nie wierzę.
A wyobrażasz <laughs> sobie, jak mnie to w uszy zabolało?
Przepraszam, widziałem na nagraniu, jaki przester poszedł potężny, no.
A drodzy widzowie, ja mam tu jeszcze głośniej. <laughs>
<laughs> O nie, no to było tak przykre.
Ja chyba wam będę w języku migowym od dzisiaj nagrywał filmy.
Masakra.
Przykro mi, musicie się nauczyć.
Dobra, tutaj craftujemy, nie? Na tych płótnach pojawia się coś, co mamy skraftować i musimy to sobie ułożyć tutaj w tym patternie, który mamy na tym przed sobą. O Boże, cegła, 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 cegła. Netherrack, deska, endstone, cobble. Cobble. Stone, drewno, dirt i złoto. O kurde, stary, to było dosłownie ułamek sekundy widziałem na tym.
Drugi jest. Wiem właśnie, no.
Zadzwoniło jednocześnie, patrzcie, idealnie. Najpierw ja, później jachi. <laughs>
Myślę, że kurczę, jakbyśmy mieli większe opóźnienie internetu, jakbyś ty miał większe opóźnienie, to bym wygrał.
Tak, bo on słuchał, słuchajcie, tego, co ja czytałem i on wkleja tylko te.
To milisekundy są, milisekundy.
<laughs> Dobra, udało się, słuchajcie, pierwsze miejsce wygrałem jakimś cudem. No to jachi teraz musisz się postarać i następną rękę wygrać. Także zaraz się widzimy na następnej ręce. A Jezus.
To już trzecią wygrałeś.
Kurde, to weź się postaraj, no przecież ci tak dobrze idzie w niektórych tych gierach.
Jezu, ja się staram.
Nie mogłam się powstrzymać.
Spoko, Jezu, śmiesznie było. <laughs> Będziemy nam na zdrowie pisać w komentarzach.
<laughs>
Dobra, to idziemy na jedynkę chyba. Chociaż dwójka była fajniejsza, czy jedynka?
Cześć, Agu, w ogóle.
Cześć.
Ona podsłuchuje cały czas jakby co, nie?
A ty masz na głośnikach?
Wiesz... Nie, no co ty, no na słuchawkach, ale mam te rozdzielacze.
Znaczy.
No, że masz do jednego jacka dwa jacki podpięte.
Aha, i dwie pary słuchawek.
No.
Jezu.
Co Jezu.
Takie fajne.
No to wiesz, mamy patenty
Rola rodzicielska.
<laughs>
tutaj na to. Słuchaj, no jak masz w ten sposób...
Słuchaj, jak ja mam siedzieć i słuchać tylko jego, to się mniej nudzę, bo ja i tak nie mogę nic zrobić, nie mogę wstać, nie mogę wyjść, mogę tylko kichnąć.
<laughs> Dobra, jedynka czy dwójka?
Przynajmniej się mniej nudzę, jak słyszę dwie strony.
Które było fajniejsze według ciebie?
Dwójka była fajniejsza.
Chyba dwójka, nie? Dobra, to dwójkę zróbmy. No i jesteśmy na kolejnej arence, słuchajcie, druga ręka. Kanon! Tutaj nam wyskakuje taki, wiecie, czyli działo. I Kanon będzie, nie Kanon, nie ten youtuber, ten mały taki youtuber, tam wiecie, ten taki, co comment bloki też robi. Tylko tutaj Kanon armata, w sensie strzela do nas.
A w Polsce jest, czy co?
No tak, no to taki no, całkiem nowy youtuber. Niedawno się gdzieś tam objawił i zaczął też nagrywać sobie fajne rzeczy.
A to ja nie wiem. Ale mu reklamę zrobiłeś, ale mu reklamę zrobiłeś teraz.
Też z komendami związane. Przypadkiem zupełnym, nie?
No.
<laughs> A na pewno będzie oglądał, także pozdrawiam Kanu, pozdrawiam.
Albo to
<laughs> Później się rozliczymy. <laughs>
w ogóle jest takie fajne, na przykład nazwać się Wagonik i no kurczę, każdy w jakimś swoim let's playu wsiada w wagonik i robi komuś reklamę.
Minecart. Słuchaj, kiedyś miałem znajomego z Minecrafta, który miał nick Minecart F1. I po prostu to było zbyt doskonałe, żeby mieć taki nick. No, ludzie ci sami mogli reklamę robić z niczego.
No właśnie mówię, że ty wspominasz na przykład albo się Dirt nazwać, albo Cobblestone. To kurczę, masz reklamę wszędzie.
No. O nie, kurde. Stary żyje dalej.
Żyjesz jeszcze? O ja...
Ty stary, dożyliśmy jako ostatni. No zakra. Dobra, to teraz słuchajcie, Jachi pokazuje, jak się tutaj robi. I teraz Jachi wygrywasz. Musisz pokazać, że wygrywasz.
Co to jest? O, dobra, to jest moja minigierka, proszę państwa. Zaraz zobaczycie, co się tu stanie.
Dobra, obserwujcie z prawej strony tabelę wyników. I dobra, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Poszedłem akurat na tą stronę, gdzie golda nie mam.
No to już czuję, że świetnie ci idzie w takim razie.
Super, wspaniale.
Okej, słuchajcie. 7 sztabek, craftujemy. Bum. Udało się. Pierwsze. Drugie. Workbench. Jedno drewno. Craftujemy. Udało się. Szybciej, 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 szybciej.
Co ty już?
Złote buty. 2, 3, 4 golda. Stary, ja tutaj mam takie tempo dzisiaj, że wiesz. Ja się nie będę poddawać.
Ale dzięki, że mi mówisz, co kraftujemy, to ja w ogóle nie muszę patrzeć na to.
Fuck, co się stało? Stary, o fuck, nie wyskoczyły mi buty i straciłem chwilę czasu. Dobra, szybko, co to jest? Wagon. 3, 4, 5. Ciekawe, czy my mamy w takiej samej konfiguracji te żelazo.
Mamy.
Fuck.
A nie, a żelazo, nie wiem. Ale w tej samej kolejności mamy przedmioty na pewno.
W sensie... Tak, tylko zastanawiam się, czy my mamy po prostu inną konfigurację, czy nie. Tutaj jest 8, nie? Fuck! Gdzie jest ósme? Szybko.
Ty, powódź u mnie jakaś.
<laughs> Jaka powódź?
Pada! Strasznie wszystko.
Aż tak mocno pada?
Ojeju! To ja, że coś jakiegoś takiego...
Ej, wiesz co? Weź aparat teraz szybko, jak skończysz. Tutaj jeszcze będziesz miał chwilę czasu.
No.
Skończyłeś już szóste? Skończ szóste.
Dobra, nie mogę, coś mi się popsuło, straciłem złoto, nie mam z czego zrobić, coś mi się pobagowało.
Szybciej, dawaj stary, jeszcze drugie miejsce możesz zrobić, dawaj.
Nie zrobię, bo zbagowało mi się.
Ach, zbagowało ci się. Weź nagraj stary za oknem i wyślesz mi kawałek klipu i ja to wrzucę tutaj.
Zbagowało mi się i mam...
Zobaczymy, czy taka powódź straszna.
Nie no, pada, po prostu nawala. Dobra, to ja nagram.
Ale aż tak strasznie, strasznie?
No nie no, po prostu nawala deszczem, no.
<laughs> Po prostu nawala deszczem. Dobra, to może nie aż taka powódź.
Może przesadzam trochę, ale tak tylko trochę.
Dobra, stary, ty miałeś wygrywać tutaj, a wiesz... A jakoś tak średnio ci idzie. <laughs> Dobra, strzelamy świniami. Jesteś tam czy nie?
Poczekaj, nagrywam deszcz.
Ty chodź tutaj szybko i graj, strzelaj świnią, a nie!
Dobra.
<laughs>
<laughs> <laughs> Okej, nie nagram, nie nagram.
Nie nagrasz deszczu?
Nie, bo fokus mi nie łapie i w ogóle.
Dobra. No mogłeś szybko aparat postawić na oknie i tyle, żeby nagrywał.
Ale widzisz jakie urozmaicenia rozgrywek minecraftowych.
Tak, kurde, masz ten.
<laughs> Nagraj deszcz, nagraj deszcz.
<laughs> Zwiększenie tego, dynamiki nagrania, nie?
<laughs> No, a i ty, proszę państwa, jakie? To takie się ceni. Drodzy widzowie, wiecie, to nie, to wszystko zaplanowane jest, mamy scenariusz tutaj.
Tak, wiecie, deszcz był zaplanowany, wiedzieliśmy, o której będzie padać.
Ten deszcz wiedział, że ma padać. <laughs>
Sprawdzaliśmy, pogoda Legnica wpisaliśmy, wiecie, i wiedzieliśmy, o której godzinie będzie deszcz padać, nie, w Legnicy, żeby...
Ojeju, ty pamiętasz, gdzie ja mieszkam, a ty...
A stary, ja oczywiście, że pamiętam, no.
A ja nie do końca pamiętam. Lublin?
Ja za każdym razem, tak, teraz Lublin, jak jeździłem do Lublina za każdym razem, to mijałem Legnicę, przez Legnicę zawsze jeździłem.
O kurczę, a ja też pamiętam, widzisz.
Także pamiętam, pamiętam. Pytasz gdzie? W sensie, że Lublin, tak?
To? Tak, tak.
<laughs> No dobra. Dobra, słuchajcie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie, nie wiem, jakieś, słuchaj, jedno szybko słowo, dawaj, słowo jedno.
Lublin.
Nie, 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 nie Lublin, coś innego.
Konar.
Konar. Niech będzie związane z konarem, słuchajcie, zdanie, wplećcie to słowo w zdanie. Nie piszcie bezpośrednio konar, napiszcie po prostu coś związanego z konarem, czyli na przykład, nie wiem, potknąłem się o konar, albo coś takiego. Fajne, najkreatywniejsze te pomysły będę zaznaczać serduszkiem. Także słuchajcie, to jest dla was prośba, żebyście jak najfajniejsze rzeczy wymyślali.
Ale fajny pomysł. Ja się zabiję.
<laughs>
Jezus.
Co się zabijesz? Nie zabijaj się.
No ale ja tak gadam cały czas.
Proszę cię.
Ty się chyba przyzwyczaiłeś już.
No.
Przyzwyczaiłeś. No ja mówię, ja się zabiję, ja się zachlastam, ja się zamorduję.
Przyzwyczaiłem.
Ale to się wzięło stąd.
Jaś się? Ale Jaś też jest z Legnicy chyba, nie? <laughs>
Tak. <laughs>
O Boże, to jest suche. To było nieśmieszne.
No, ale to się w ogóle wzięło stąd taka śmieszna sytuacja. U mnie w liceum polonistka się spytała, kim był ktoś tam, co nie? On był arystokratą. I mówi kolega, słyszysz to?
To burza?
To piorun.
Masakra, słyszałem. To całkiem wyraźnie i całkiem głośno.
No.
Słuchajcie, żeby też słyszeliście, możecie napisać, czy słyszeliście to. A teraz zamieniamy się w kosiarki i jedziemy.
No. No i ten, i mówi, a on był arystokratą i kto to był?
<laughs>
I on tak, kto to był? Mieszczanin? Chłop? <laughs> A pani polonistka, ja się zabiję. <laughs> I stąd mi się wzięło to ja się zabiję, które powtarzałem przez 2 lata.
Aha, w sensie Jaś się zabije, tak?
No co?
Dobra. Jaś się zabije, tak?
Ja się zabiję.
Okej.
Bo ja nie wiem, czy wiesz, ale jak oglądałeś, to ja w pewnym momencie miałem taką fazę to, że powtarzałem to dosłownie przy każdej takiej sytuacji, gdzie ona pasowała. Tak, że aż niezdrowo.
Nie, szczerze nie zauważyłem tego, tak muszę ci powiedzieć.
Że aż naprawdę niezdrowo to było. Czasami mam takie odpały.
Są takie niektóre zwroty, które tak niektórzy potrafią sobie tak bardzo upodobać, że aż nieprzyjemnie się to słucha.
Ja teraz mam póki co. Póki co to jest po prostu mój ulubiony zwrot, który powtarzam.
Póki co. Ja zauważyłem taką tendencję bardzo dużo osób, które nagrywają na YouTubie, mówią słuchajcie, ja też mówię słuchajcie. Co chwila tak naprawdę słuchajcie, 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 wiecie.
Słuchajcie, tak. Ja tak samo kiedyś miałem i...
Wiecie, słuchajcie, tak wiesz, zwracanie się do wy jako do widzów i tak nie wiem, Ty, lepiej może zwracać się na ty do widza, co? Że wiesz.
A właśnie to jest takie bardziej takie do kogoś. Ktoś ma takie chyba wrażenie, że ktoś do niego gada, a nie do grupy.
Jak mówisz na ty?
Tak, tak mi się wydaje. To tak jak na przykład ratujesz jakiegoś człowieka, co nie?
Nie wiem.
I potrzebujesz kogoś, kto ci na przykład pomoże zadzwonić czy coś, to nie wiem, czy wiesz, to też nie mówisz wy, tylko mówisz, pokazujesz palcem.
A, w sensie, tak, rozumiem, że trzeba na jedną osobę wskazać. Ty, to w sumie nie jest głupi pomysł. Słuchajcie, <laughs> Słuchajcie, czy wolelibyście, żebym mówił do was jako wy, czy jako ty?
<laughs>
To też taka ciekawostka. Możecie też napisać w komentarzu, to mnie strasznie ciekawi. Dobra, lecimy.
No a wtedy musisz uważać na formy, żeby nie mówić na przykład na dziewczynę, żeby nie mówić takich, wiesz, form, że...
Fuck, ktoś mnie klepie. To trzeba wtedy imię słowo używać. Imię słowy to są te bezosobowe formy, nie? Chyba.
No, chyba tak.
Jakoś tak było.
<laughs> Ojej, oj, ja już nie wiem.
<laughs> O, fuck.
Ja już nie mam języka polskiego do końca życia.
<laughs> I tak, już po szkole, słuchajcie, już jachi maturę pisał, ja też już maturę parę lat temu, już nie potrzebujemy języka polskiego.
Ja już polskiego już nie będę miał, to już nie muszę wiedzieć, co to imiesłów.
<laughs> Dokładnie. Nie no, to żartujemy.
Rozmawiać umiem, pisać umiem. Starczy.
No, tak, wystarczy, że umiemy mówić, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. I właśnie to słuchajcie, ja mam takie przyklejone straszliwie. Dobra, dawaj, ciśnij, dawaj, jeszcze jeden ci został. Za tobą biegnie, uważaj.
Co? Tylko jeden?
Tak?
Tu, nie, tu się jeden schował jeszcze.
<laughs> Walcz z nim. Nice, pięknie.
I tu się schował, patrz.
O shit, no to walcz z nim. Wytrzymaj. Strefę go, strefuj, czy coś tam, nie wiem jak to się nazywa, nie gram PvP, wiesz.
No, kiedyś się strefowało, jak było ten, jak nie było tych odstępów. Mam się bić w świnię czy w niego?
W niego, w niego. Kurde, a mógłbyś go zrobić.
Kurczę, zabił mnie.
Stary, i tak nie jest źle, trzecie miejsce masz, może jeszcze mnie wyprzedzisz, bo ja teraz nie zdobywałem już gwiazdek.
O, ty jestem... Oj, fajnie, że jestem w topce. Oj, i to jest moja jedna z bardziej ulubionych tych gierek.
No, to teraz rozwalasz. Czy to na F5 ma sens grać, czy nie, jak myślisz?
Wiesz co, nie wydaje mi się, szczerze mówiąc.
Spróbuję. Spróbuję, bo wydaje mi się, strasznie mi zasłaniają inni gracze, takie mam wrażenie, więc spróbuję na tym, na F5 tutaj. Czy trzymasz sprinta, jak lecisz tutaj jeszcze, tak z ciekawości?
Nie trzymam, nie, to chyba nic nie daje, wiesz?
Tak mnie zastanawiało właśnie. Fuck. Fuck. Stary, lecę. Jak szalony. Dobra, skończyłem.
Ja też właśnie przed chwilą.
<laughs> Okej, lecimy. Kurde, strasznie nisko teraz będzie. I teraz mnie wystrzeli speed.
Ojeju.
Dobra, daję sprint jednak, wiesz? Teraz się zorientowałem, że jak wciśniesz sprinta, to tak, to minimalnie cię przyspiesza.
Daje?
Fuck. Fuck! <laughs> No nie, nie trafiłem. O, fuck.
Dobra, ale to spokojnie, ja zaraz...
Fuck. <laughs> Ale mam, stary, mam chyba najlepszy run w historii tej gierki.
Właśnie widzę, jesteś pierwszy.
<laughs> Masakra.
A ja jestem drugi za tobą.
I to z taką całkiem niezłą przewagą. 50 kratek nad tobą mam.
No. I zaraz gościu za mną mnie wyprzedzi. Właśnie mnie wyprzedził, bo się kurczę rozpędził skubany.
Nie poddawaj się. Nie poddawaj się. Słuchaj, może ja jeszcze zrobię to, wcale niewykluczone, że nie trafię w któryś z kółek. No właśnie, nie trafiłem. Shit. Szybciej, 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 szybciej. Kurde, już czuję twój oddech. <laughs> Nie, no dawaj, stary, no widzę, że się wyprzedził. No nie, i zaraz mnie wyprzedzi też, bo widzę, że za szybko leci. Fuck!
Kurczę. Zio.
Fuck! Fuck! Nie! Dobra, udało się. Jest! <laughs> Jakie to było straszne, przerażające.
Ja strasznie nie lubię takich emocjonujących gierek.
Dobra, jestem trzeci. To tyle dobrze.
Taka adrenalina.
Jestem drugi, ej, a ty jesteś pierwszy.
Dobra.
Wow, nice.
Stary, jeszcze trzy gierki. Jeszcze trzy gierki, jest szansa. Twoja ulubiona gierka.
Dobra, jak ktoś już tutaj ogląda, możemy powiedzieć. Zio wygrał u mnie dwie areny, tu zaraz wygra jeszcze kolejne dwie i Zio po prostu każdą arenę wygrywa. Ja nie wiem co.
Wiesz, co ci polecam? W momencie, kiedy... O, fuck. Zbagowałem się. Fuck. Dobra, już żyję. Stary, w momencie, kiedy masz cały czat zarąbany znaczkami, to taka też rada, możesz użyć skrótu F3D. To jest skrót, który ci wyczyści cały czat. I wtedy wszystkie znaczki z czatu ci znikają, nie?
O ja, ej, rzeczywiście.
Masz wyczyszczone, tak jak komenda clear w tym, nie? No, tam w konsoli.
Ej, to jest fajne. Podoba mi się.
To jest zarąbista sprawa.
Kurczę, nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Warto znać takie rzeczy.
Nie wiedziałem, a się na pewno przyda.
Kurde, no nie mogę żadnego złotka trafić. Chodź tutaj. Jest, idealnie.
Jakim cudem ja jestem pierwszy, wytyfy?
No bo ja nie trafiłem ani jednego zombiaka jeszcze. Kurde, ktoś trafił tego z TNT tam w oddali.
To ja.
Straszne. <laughs> Czekaj, kolejny z TNT biega. Chodź tu. Chodź tu, grzybie. O, fuck.
Patrz, jaką ja mam przewagę w ogóle, wytyfy.
Czekaj. Złote trafiałeś, nie?
Ja nie wiem, mi się wydawało, szczerze mówiąc, że ja nic nie trafiłem przed chwilą.
Kurde, drugi. Dobra, Jachi jeszcze ma szansę, słuchajcie. 13 do 10 w tym momencie. Ciśnij, stary. Dawaj.
O, to jest to.
Dobra, dawaj, tutaj wyścig teraz. Skupienie maksymalne, słuchajcie. Teraz nie odzywamy się prawie. Nie no, żartuję, oczywiście będziemy się odzywać. Lecimy. Tak, i nastała cisza. <laughs> Także...
<laughs> Będziemy gadać, będziemy gadać.
Tak. Nie, słuchajcie, to jest zbyt absorbujące. Chyba jedna z najbardziej absorbujących gierek tutaj.
No, to jest tragedia.
Fuck.
Udawajmy, że coś gadamy sensownego.
Próbuję się skupić, ale to jest masakra, masakra. Wiecie, chcemy jak najlepiej tutaj wypaść, chcemy jak najlepszy wynik uzyskać.
Wiesz, co jest najgorsze? Kiedy musisz się podrapać w nos.
<laughs> Mi mucha przed chwilą usiadła na tym na ramieniu i czułem takie, że muszę ją zrzucić, nie?
O nie. Właśnie ja przed chwilą przegrałem z podrapaniem się w nos.
Masakra. Fuck. 2, 1, 2, 3, 2.
<laughs> Dobry komentarz pod rozgrywkę, ja nie wytrzymam.
<laughs> No co mam robić? No stary, mam teraz takiego stresa. Chcę jak najszybciej tutaj jak najwięcej punktów uzyskać. Słyszę ludzi gdzieś po bokach, jak kopią i mam wrażenie, że są o te 3 bloki przede mną.
Ja powiem ci tak, jesteś pierwszy, a ja jestem drugi.
Dawaj, ciśnij w takim razie. A, pierwszy! Aż z taką przewagą?
Dobra, ja jestem...
Masakra! Słuchajcie, warto było się nie odzywać. To jednak miało jakiś sens. Pierwsze miejsce.
Nice, nice, nice.
<laughs> Dobra, ostatnia giera. Możesz mnie jeszcze podgonić, ale już pierwszy nie będziesz niestety. Słuchaj, bo 4 gwiazdki ci brakuje.
Nie, no właśnie, ale jestem drugi, już jestem na pewno drugi, więc...
Tak, już na pewniaka mamy, słuchajcie, bo mamy...
Mamy dwa pierwsze miejsca, kurczę.
Tak, kurde, nie no. Masakra, stary, nigdy nie wygrałem 4 gier z rzędu jeszcze. To jest totalny rekord dla mnie, absolutny.
Nie, pierwsze dwa, wiesz, że dwa pierwsze jest niepoprawne? Nie mówi się dwa pierwsze, tylko pierwsze dwa.
Co jest?
Dwa pierwsze? Co dwa pierwsze?
Nie można, nie mówi się dwa pierwsze miejsca, tylko pierwsze dwa miejsca.
Pierwsze dwa. Ale u mnie to już są cztery pierwsze miejsca.
Ale cześć chodzi, jak zajmujemy dwa miejsca, w sensie ty pierwsze, ja drugie, to wiesz, że się nie mówi, no.
<laughs> Aha, tak, zrozumiałem, że no. Pierwsze dwa miejsca, czyli pierwsze są w kolejności, a dwa pierwsze miejsca to chodziłoby o dwie pierwsze pozycje.
Pierwsze dwa, pierwsze dwa. No, no, no.
Tak, dobra. No to już zrozumiałem twój tok myślenia.
Taka kurczę ciekawostka.
No, stary kurde, ty nie wierzę, ale idzie mi wyjątkowo dobrze.
Tak naprawdę nie mam życia, bo... Oj, nie mam życia, bo przecież...
Ty, ale ja też lubię takie ciekawostki. Ciekawostki są strasznie spoko.
No zio, co mnie wywalasz, no?
No, przepraszam, ale walczę o moje pierwsze miejsce.
No i niestety, niestety. Zio, ja ci nie pozwolę, ja ci tu wywalam stąd, koniec, panie. Panie, jak pan stąd wypada stąd. <laughs> Poczekaj, ja się...
Tak, ja się nie dam. Fuck! Ale mnie daleko wyrzuciło. <laughs> I będziesz tak stać i fokusować się na mnie. Dobra, słuchajcie, drugie miejsce mi się udało uzyskać. Jachiego i tak nikt nie zrzucił, bo miał za dużą przewagę punktów. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podobał odcinek, pamiętajcie, że możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zasubskrybujcie mój kanał. I teraz macie okazję wpaść bezpośrednio na film Jachiego. Macie go w karcie w tym momencie.
Zapraszam.
I na ekranie końcowym również. Także tam zapraszamy was teraz. Zasubujcie również Jachiego, jeśli wam się spodoba film u niego i jeśli lubicie materiały u niego. Jeśli chcecie więcej materiałów, to oczywiście napiszcie w komentarzu. Trzymajcie się, na razie i cześć!
Cześć, cześć, cześć.